Zmiana w organizacji. Prawda, że już na samo to słowo niektórzy dostają gęsiej skórki? Mimo naprawdę dobrych chęci, większość projektów transformacyjnych, no cóż, po prostu nie wypala. Ale dlaczego? Dzisiaj przeanalizujemy poradnik, który ma na to całkiem niezłą odpowiedź. Okazuje się, że klucz tkwi w jednym, często pominianym elemencie. Zaczynajmy! Spójrzmy na tę liczbę. siedemdziesiąt procent. Poważnie! Badania McKinsey and Company, na których opiera się ten materiał, są właściwie bezlitosne. Aż siedem na dziesięć inicjatyw transformacyjnych w firmach nie osiąga swoich celów. To pokazuje, jak gigantyczna jest przepaść między planem a rzeczywistością.
Stawka jest więc naprawdę ogromna i nie chodzi tu tylko o unikanie frustracji i, powiedzmy sobie szczerze, zmarnowanych pieniędzy. Jak czytamy w materiale źródłowym, umiejętne przeprowadzenie zmiany to dzisiaj jedna z kluczowych przewag konkurencyjnych. To właśnie ta zdolność oddziela firmy, które idą do przodu, od tych, które, no cóż, zostają w tyle. No i właśnie, tu dochodzimy do sedna sprawy. Skoro wszyscy wiedzą, jak ważna jest adaptacja, to dlaczego tak wiele, nawet świetnie zaplanowanych projektów kończy się porażką? Czego w tej całej układance brakuje?
I wiecie co? Odpowiedź jest chyba prostsza, niż mogłoby się wydawać. Tym brakującym elementem rzadko kiedy jest technologia czy jakiś nowy, skomplikowany proces. Najczęściej jest nim po prostu przemyślana, dobrze ułożona strategia komunikacji. To właśnie ona buduje most między tym, co jest na papierze, a tym, co robią ludzie.
I dokładnie dlatego komunikacja jest tutaj, no, głównym bohaterem. Ten poradnik bardzo jasno pokazuje, że to nie jest jakiś tam miły dodatek, taka wisienka na torcie projektu. Nie, nie. To jest silnik, który napędza całą transformację od samego początku do samego końca.
Okej, ale czym właściwie jest to całe zarządzanie zmianą? Definicja, którą tu widzimy, jest bardzo klarowna. To nie jest żadna magia, a systematyczne podejście. A jego cel? Przeprowadzenie ludzi przez cały proces transformacji tak, żeby nie tylko zrozumieli nowe zasady, ale też je zaakceptowali i, co najważniejsze, zaczęli z nich aktywnie korzystać.
No dobrze, ale jak to osiągnąć w praktyce? I właśnie tu do gry wchodzi komunikacja. Bo słuchajcie, nie wystarczy tylko poinformować ludzi, co się zmienia. Kluczowe jest wyjaśnienie, dlaczego to robimy i co ta zmiana oznacza dla każdego z osobna. To wszystko sprowadza się do odpowiedzi na to jedno fundamentalne pytanie, które każdy ma z tyłu głowy. A co ja z tego będę mieć? Dobrze, wiemy już co i dlaczego. No to czas przejść do konkretów, czyli jak. Zanim jednak rzucimy się w wir tworzenia jakichś planów i harmonogramów, poradnik każe nam się zatrzymać. Najpierw fundamenty, czyli strategiczne zasady, bez których cała ta konstrukcja może po prostu runąć.
Spójrzmy na te pięć filarów. Po pierwsze, absolutnie kluczowa jest jasna wizja. Wszyscy muszą wiedzieć, dokąd idziemy. Po drugie, potrzebna jest silna koalicja liderów, którzy mówią jednym głosem. Dalej, trzeba zaangażować pracowników i takich naturalnych ambasadorów zmiany, jasno mówić, co się dzieje, a na koniec mierzyć efekty, żeby wiedzieć, czy to wszystko w ogóle działa.
I ten slajd doskonale pokazuje, dlaczego ta wizja jest tak, no, fundamentalna. Zobaczmy ten kontrast. Bez wizji mamy chaos, marnowanie kasy i ogólną frustrację. Ale kiedy wizja jest jasna, nagle pojawia się wspólne zrozumienie i skupienie. Ludzie wiedzą, po co to wszystko robią, a ich wysiłek nabiera osobistego sensu.
Okej, filary strategiczne mamy omówione, ale jak to wszystko przełożyć na, no, na konkretne działania? Czas na taktykę. Oto pięcioetapowy plan działania w obszarze komunikacji, który zamienia strategię w coś realnego.
To jest w zasadzie taka nasza mapa drogowa komunikacji. Najpierw tworzymy zespół, który za to odpowiada. Potem robimy szczegółowy plan, co, kiedy i do kogo mówimy. Następnie szeroko te komunikaty udostępniamy i cały czas sprawdzamy, czy to działa. I na koniec rzecz absolutnie kluczowa, o której często się zapomina, świętujemy sukcesy, te małe i te duże. To utrzymuje morale i energię.
A to jest naprawdę ciekawa ilustracja. Zwróćmy uwagę, że plan komunikacji to nie jest jakiś osobny byt. On biegnie równolegle do harmonogramu całego projektu. Komunikacja to nie jest jedno wydarzenie na początku i na końcu. To ciągły proces, wpleciony w kluczowe etapy. Od samego startu, przez szkolenia, aż po, dajmy na to, samą przeprowadzkę.
I żeby ten cały plan zrealizować, mamy do dyspozycji, no cóż, cały arsenał narzędzi. Jak widać, to może być strona internetowa, F A Q, spotkania, wizualizacje, naprawdę jest w czym wybierać. Kluczowa myśl z poradnika jest jednak taka, nie ma jednego magicznego zestawu. Cała sztuka polega na tym, żeby dobrać narzędzia do konkretnej zmiany, do kultury organizacji i do ludzi, z którymi rozmawiamy.
Dobrze, powoli zbliżamy się do końca. Spróbujmy to wszystko podsumować. Jaki jest ten najważniejszy wniosek, który płynie z tego materiału?
A wniosek jest w sumie prosty, ale bardzo mocny. Udana zmiana nigdy nie jest dziełem przypadku. Przełamanie tej fatalnej statystyki siedemdziesiąt procent porażek jest możliwe, ale wymaga świadomego, strategicznego podejścia. Sukces to nie kwestia szczęścia, to wynik dobrze zaprojektowanej, skoncentrowanej na człowieku strategii, której sercem jest właśnie komunikacja.
I na sam koniec pytanie, które warto sobie zadać, myśląc o własnym miejscu pracy. Jaka zmiana czai się na horyzoncie i, co chyba ważniejsze, jak zostanie opowiedziana jej historia? Czy będzie to opowieść, która inspiruje i angażuje, czy może dołączy do tej smutnej statystyki porażek? Jak pokazuje ten poradnik, odpowiedź w dużej mierze zależy od nas.